Słuchajcie, ten rok zaczęliśmy pewnie, co niektórzy, większość z was, hucznie i przyjemnie, na wesoło. Natomiast cztery dni później, po nowym roku, obchodzimy trzecią rocznicę pewnego gościa. Gościa, który miał bardzo wielki wpływ na muzykę rockową w tym kraju. No i też zapoczątkował ten zespół. Jest to mowa o Andrzeju Nowaku. I też jego numer zagramy teraz, dedykując go oczywiście jemu. Wy również pomyślcie o tych, których wam brakuje i brakowało na te święta, a jak wiadomo, co roku jest przy tym stole wigilijnym nas coraz mniej. pięćdziesiąt jeden. Idąc cmentarną aleją, szukam ciebie, mój przyjacielu. Odszedłeś, bo byłeś słaby, jak suchy liść. Dziś możemy dotknąć się naszymi pustymi duszami, obnażyć swe oszustwa.
I nasze wypalone sumienia już nikogo nie dręczą. Nasze mdłe spojrzenia. Dziś nareszcie jesteśmy sami. Ten listopadowy wieczór. O, o, o. Idąc jesienną aleją, szukam ciebie, mój przyjacielu. Chcę być tylko z tobą przez kilka małych chwil. Pomóż mi przywołać dawne lata, obudzić śpiących ludzi. Pomóż mi, pomóż mi pokonać smutek, który pozostał, gdy nagle odszedłeś. Już Kogo nie dręczą oh! Nasze złe spojrzenia. Dziś nareszcie jesteśmy sami. W ten listopadowy wieczór. Oh, oh, oh. Janusz Niekrasz, bas, wielkie brawa. W ten listopadowy wieczór.